Witam Państwa. W tym filmie pokażę Państwu, jak opublikować transakcje na łamach grupy. Publikacja transakcji to tak naprawdę podpisanie transakcji licencją, własnym imieniem i nazwiskiem oraz udostępnienie innym grupowiczom do pobierania i przetwarzania. W celu publikacji transakcji, po wprowadzeniu nowych transakcji należy przeprowadzić synchronizację. Przeprowadzamy ją w ten sposób, że z zakładki synchronizacja klikamy przycisk synchronizacja. I co chcemy wysłać? No jeżeli nie zmienialiśmy słowników, nie dodawaliśmy nowych pozycji, to wystarczy, że wyślemy swoje transakcje. Możemy też wysłać oczywiście słowniki. W, w tym momencie dajemy przycisk, klikamy przycisk synchronizuj. Wszystkie nowe transakcje, które dodawaliśmy w ramach własnych transakcji, są wysyłane na serwer. <clears throat> W tym momencie nie, nie jest to równoznaczne z publikacją transakcji, gdyż tra- transakcje są wysłane na serwer w różnym celu. Tak naprawdę cały czas chodzi o to, żeby odwzorować bazę danych serwera na komputerze i odwrotnie. Program zakończył wysyłanie transakcji. Aby ją opublikować, należy przejść do systemu online, zalogować się. W systemie online klikamy panel transakcji. W panelu transakcji przechodzimy do zakładki Publikacje transakcji, klikamy lista nieopublikowanych transakcji i widzimy, że znajduje się tutaj jedna transakcja wysłana dzisiaj. Wystarczy ją zaznaczyć. Mamy tutaj już przycisk zaznacz wszystkie. Jeżeli byśmy chcieli zaznaczyć więcej, po jej zaznaczeniu wystarczy kliknąć tutaj wybierz akcję w lewym górnym rogu i klikamy publikuj. W tym momencie następuje podpis transakcji naszym imieniem, nazwiskiem oraz licencją. Jest wyświetlany dodatkowo komunikat ostrzegający o tym, że transakcja zostanie upubliczniona na forum grupy w transakcjach grupowych i będzie mo- mogła być przetwarzana. Informacja jest także tak skonstruowana, że mówi nam o tym, gdzie można znaleźć umowę licencyjną, którą akurat grupa sobie przygotowywuje. Klikamy przycisk OK. Transakcja zniknie nam z listy transakcji nieopublikowanych i pojawi się, <clears throat> pojawi się na liście transakcji opublikowanych. Widzimy ją tutaj w górnym wierszu. E, oczywiście tutaj w tych tabelach możliwe są filtrowania, one zostaną dodatkowo później rozbudowane o różnego rodzaju flagi transakcji, ale to jakby w następnej, w następnej wersji programu. E, w tym momencie <clears throat> po opublikowaniu transakcji, transakcja jest widoczna i grupa może tą transakcję pobrać.
Pobierając transakcje, my oczywiście w tym momencie swoje transakcje pobieramy jako transakcje własne, oznaczone po prostu wyrazem transakcje. Natomiast transakcje grupy są zaznaczone w synchronizacji jako transakcje grupy. Widzimy to tutaj. Nasze transakcje, jeżeli nawet będą opublikowane, wciąż nie są odczytywane z naszego stanowiska jako transakcje grupy, tylko jako nasze własne transakcje. I my możemy te transakcje sobie modyfikować. Możemy je nawet zablokować, możemy zmieniać ich treść, strukturę. Możemy także z tych transakcji startować, jakby niejako kopiować je, zapisywać je jako nowe transakcje, czyli używać ich jako szablonów następnych transakcji. Więcej na ten temat powiemy sobie w następnym filmie. Dziękuję Państwu za uwagę.